Cześć kochani, z tej strony Scarlett, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam Was na kolejny odcinek z The Sims 4, a dzisiaj będzie to przerabianie simów z gry. Pamiętajcie o tym, że ta seria teraz się pojawia w poniedziałki na przemian z przerabianiem domów z gry, więc jest raz tak, raz tak, ale jeżeli chcecie, żeby częściej pojawiali się simowie, to zostawiajcie łapki. Minimum 1000 łapek, żeby dana seria była kontynuowana, więc z góry Wam dziękuję, przepraszam za to terroryzowanie, ale to jest naprawdę ważne. Zapraszam Was też oczywiście do wspierania mojego kanału, żeby dostawać bonusowe informacje. Bardzo dużo teraz spoilerów leci dotyczących najnowszej serii, nad którą pracuję, czyli Azyl. Właściwie już bardzo dużo rzeczy jest wiadomo odnośnie pierwszego odcinka. Za niedługo będzie też taka specjalna, wcześniejsza premiera dla osób z progu wspierania minimum klasycznego, ponieważ oni dostaną na długo, długo przed publikacją pierwszy odcinek. No i wiadomo, tworzymy sobie po części razem to, ponieważ no, ja im daję jakiś produkt, oni tam potem mi piszą różne jakieś tam swoje uwagi, więc jeżeli chcecie uczestniczyć w czymś takim, być bardziej tak od środka serii, to zapraszam bardzo serdecznie. A seria Azyl prawdopodobnie już w kwietniu będzie miała swoją premierę ogólnie na kanale, ale nie umiem Wam powiedzieć konkretnie kiedy, bo najpierw muszę przygotować więcej sobie odcinków, żeby mieć taki zapas. Dobra, to tyle z takich wstępnych informacji, a teraz przejdźmy do sióstr przyjemniak, a ja cały czas myślałam, że to są przyjemniaczek. One nie były przyjemniaczek w The Sims 2? Więc mamy Lilith i Angelę, które w ogóle nie są do siebie w żadnym stopniu podobne i ja będę je <laughs> no konkretnie naprawiać i na pewno będę dążyć do tego mniej więcej, co było w The Sims 2. Oczywiście ja sobie będę wykorzystywać tutaj mody, Simowie nie będą udostępnieni, prawdopodobnie wrzucę Wam CC, ale nie chcę Wam mówić kiedy, bo u mnie CC bywa różnie. Przypominam, że ja Simów modyfikuję pod siebie, to nie są Simowie, gdzie ja sobie robię jakieś wyzwanie i z ich istniejących rysów próbuję wykuć coś lepszego, tylko tutaj jest to do mnie, do serii, żebym miała fajniejszy zapis i w ogóle, żeby było całkowicie po mojemu, więc żadnych jakichś większych wyzwań tutaj sobie nie robię. Oprócz tego, że bardzo bym chciała, żeby one były do siebie w miarę podobne. I pierwsza rzecz, którą zauważam, która jest dla mnie do zmiany, to ich twarze, ponieważ one miały w dwójce pociągłe, wąskie twarze, jak wszystkie postacie w dwójce, więc zrobimy to właśnie w ten sposób. Tu chyba ta głowa się robi taka za duża, więc ją trochę zmniejszę. One są bliźniaczkami, więc powinny być identyczne z twarzy, z tego co kojarzę. Czekajcie, z niej też sobie zdejmę wszystko, co ona ma, żeby mi nic nie zakłócało. Okej.
No i myślę, że są trochę podobne. Ta może ma węższą twarz, ale nie muszą być identyczne, bo nawet bliźniacy nie są przecież identyczni, nie? Więc zrobimy sobie tak. Kolejna rzecz, którą będę chciała zrobić w jej przypadku, to są oczy, czyli pozbyć się rzęs. A to są w ogóle oczy, które w żaden sposób nie są modyfikowane. <laughs> Zawsze mnie to rozwala. I to są te oczy, a ja myślę, że dałabym im może te. Ostatnio je bardzo lubię. Tylko sobie oczywiście je podedytuję. Czyli naprostuję tak, czyli zrobię tak i zrobimy sobie dużo mniejsze. Halo, ja chcę tęczówki zrobić mniejsze. O. I dobra, ty masz zielone oczy. Muszę powywalać te oczy Sisi. Mnie tak denerwują, nienawidzę tutaj mieć oczu. Ech. To tylko błędy mi powoduje. Pamiętam, jak mi się cała genetyka rozwaliła przez te oczy tutaj. W ogóle już nigdy więcej tych oczu. I tak samo zrobimy jej. Te rzeczy, które zmieniam w wyglądzie, chcę robić jednocześnie na jednej i drugiej, bo potem nie będę wiedziała, co która miała zrobione. I to były bodajże oczy te, czy które? Nie, te chyba. Więc lecimy tutaj i ogarniamy. Zbliżamy, zmieniamy tęczówkę na mniejszą, bo ja nie chcę tutaj mieć Disneya i robimy to mniej więcej tak. Także myślę, że jest ok, więc teraz przejdziemy do kolejnych czynności, a kolejną czynnością, jaką będziemy robić, jest dodanie skina, bo nie ma brzydkich simów, są tylko źle dobrane skiny, pamiętajcie o tym. I który ja dzisiaj skin wykorzystam, a może ten wykorzystam, bo go dawno nie było. Kolejna rzecz, której nie znoszę, to są uśmiechy, więc tutaj uśmiech likwiduję. Bardzo nie lubię, kiedy simowie mają uśmiech w kasie zrobiony, ponieważ to jest nienaturalne. Człowiek raczej jak stoi i patrzy na siebie, to nie jest uśmiechnięty. Więc ja mam z tym taką swoją małą obsesję, dlatego zawsze te uśmiechy tutaj niweluję, ponieważ no, uśmiechasz się wtedy, kiedy sam się uśmiechasz, a nie tak... O, mieć uśmiech cały czas na twarzy. I myślę, że jeszcze jej podciągniemy trochę usta tutaj do góry jednej i drugiej, bo mają za nisko moim zdaniem i za długą wargę. W sensie, siostry przyjemniaczek zawsze mi się kojarzyły z ładnymi simkami, więc będę starała się zrobić tak, żeby właśnie ładne były. Figur raczej zmieniać nie będę, bo myślę, że są ok, nic nie ma tutaj takiego, co by mnie w nich raziło mocno. I teraz przejdę do przerabiania. Zaczniemy sobie od Angeli. Angela to jest ta, która w The Sims 2 miała zieloną sukienkę. A więc to jest bardzo ważne. Ona była taka, nie wiem, delikatna, dobra, czy liderka chyba. Jakoś tak mi się to kojarzy. A jej siostra Lilith, ona chyba się, nie wiem jak ona się nazywała w The Sims 2, na pewno nie Lilith. A może i Lilith, nie pamiętam. Była raczej tą złą, więc tak. Brwi dajemy i szukamy jakieś włosy odpowiednie. One miały takie zaczesane i rozpuszczone z tego co pamiętam. Zaczesane do tyłu. I jedna i druga miały takie same, ale te moje na pewno takich mieć nie będą.
Jeszcze trochę im twarz zmniejszymy, bo mają za długie. Dobra. Aż takie za wielkie się zrobiły te buźki. No i naprawdę wygląda coraz lepiej. Lecimy teraz z jakimś makijażem i na pewno ubiorę ją w zieloną sukienkę. Jeszcze nie wiem konkretnie jaką, bo szczerze teraz nie mogę sobie skojarzyć, żebym w ogóle jakąkolwiek zieloną sukienkę miała, ale sobie pofiltrujemy na ten kolor i zobaczymy, czy cokolwiek się znajdzie. Jeśli chodzi o CC, to z nimi problem jest właśnie taki, że często nie są dodane właśnie te takie kategorie i nie możemy znaleźć w danym kolorze czegoś w tym wyszukiwaniu i to mnie denerwuje właśnie w modach. I to niezależnie, czy to są Maxi, Smart, czy z gry, twórcy CC rzadko kiedy zwracają tak naprawdę na to uwagę, a szkoda, bo to się by naprawdę bardzo przydało w wielu wypadkach. Dobra, tu tak, tu tak i ty byłaś taka delikatna i ja chcę, żeby ona pozostała taka delikatna, jeszcze może jakąś taką na usta delikatną pomadkę i ta byłaby chyba dobra. Uwielbiam tę twórczynię, to jest naprawdę moja ulubiona twórczyni od CC i myślę, że dalibyśmy ci coś takiego, ale te usta jeszcze nie do końca mi leżą. Nie chodzi o ich powiększenie, tylko bardziej takie zwężenie właśnie w ten sposób. Tak mi się bardziej to podoba. Okej, i idziemy szukać teraz tej zielonej sukienki. Zielona sukienka. Tylko w Sims 2 one były nastolatkami, a tutaj są studentkami. Czyli, moi drodzy, kolory i bardzo proszę zielone. Co my tutaj mamy z tych zielonych sukienek? W sumie ta by do niej pasowała, ta by była bardzo w tym temacie. Ona miała takie kwiatuszki na ramionczkach, była tam ta sukienka, pamiętam bardzo dobrze. Ja nigdy nie grałam właściwie tą rodziną, ale te simki są bardzo charakterystyczne. One chyba nawet się pojawiały na zwiastunach promocyjnych, grafikach promocyjnych gry. Tak coś kojarzę. Wiem, że były eksploatowane mocno te postacie. Oczywiście oprócz historii Belli ĆWIR. W ogóle sama premiera The Sims 2 była bardzo ciekawym wydarzeniem, bardzo, o, a może te nawet bym ci dała sukienkę, bardzo takim głośnym. Ja naprawdę pamiętam, jak te informacje wypływały, bo ja wtedy z moją przyjaciółką siedziałyśmy i szukałyśmy informacji o The Sims 2, bo bardzo na tę grę czekałyśmy, była masa screenów z rozgrywek i ojo, jak my chciałyśmy mieć te The Sims 2, pamiętam. Aż w końcu pewnego dnia się udało i to The Sims 2 miałyśmy, ale chorowałyśmy bardzo. Więc ja mam naprawdę olbrzymi sentyment do tej części. Bardzo, bardzo, bardzo duży i właściwie to takie ciekawe doświadczenie, bo to chyba jedyna taka część, której tworzenie śledziłam tak mocno. Wydaje mi się, że gdyby teraz miało powstawać The Sims 5 na takiej zasadzie, że byłoby już oficjalnie ogłoszone i byłyby faktycznie przedstawienie The Sims 5, to też bym to śledziła mocniej, ale teraz ze względu na kanał, a dawniej śledziłam właśnie przede wszystkim ze względu na Na to, że mnie interesowało. To był bardzo duży przeskok wtedy między tą grafiką jedynki a dwójki. Zresztą sami możecie sobie to sprawdzić. Jeśli chodzi o sukienkę, nie wiem, czy nie zostawię jej tej, bo żadna inna jakoś mocniej mi tutaj nie pasuje. I na pewno damy jakieś sandałki, bo ona chyba do tej sukienki miała sandały, z tego co pamiętam. I moi drodzy, na razie wygląda to w ten sposób. Angela Przyjemniaczek dostała jednak zmienioną fryzurę, ponieważ pamiętam, że ona miała takie spięte do tyłu włosy w The Sims 2, więc chciałam coś takiego zrobić. Ta zielona sukienka została zmieniona na tę sukienkę, bo ona wygląda jakoś tak lepiej. No i do tego ma sandały. Trochę jej stopy powiększyłam, ponieważ pewne buty bardzo źle wyglądały inaczej, chociaż teraz ma wielkie, ale tak normalnie jak ma swój na przykład strój oficjalny albo ten właśnie strój sportowy, no to to się prezentuje całkiem okej. Wkurza mnie, że te stopy różnie wyglądają w tych butach w zależności od tego, jakie na sobie oni je mają. Ale no cóż zrobimy, nic nie zrobimy. Lecimy teraz do kolejnego stroju i tutaj jest jej piżama i powiem wam, że ta piżama wygląda nawet całkiem okej. I tutaj jedyne, co bym jej dodała, to jakąś taką koszulkę, bo mnie się wydaje, że wygodniej się śpi właśnie w czymś takim niż nie wiem, innych <laughs> tego typu rzeczach, więc na pewno znajdziemy jakąś koszulkę luźniejszą, żeby fajnie to do tej piżamy pasowało, nie wiem, na przykład taką. Przynajmniej ja wolę w takich rzeczach spać i luźnych, luźnych, bardzo, bardzo luźnych. O Jezu, to wygląda dziwnie wręcz. Może jakąś inną jej znajdziemy, nie wiem, tę albo nie wiem, coś takiego. W sensie zwykłą taką, o, to ja nie robię jakichś nie wiadomo jakich zestawów, jeśli chodzi o piżamę. Idziemy teraz do stroju imprezowego i dziwny masz ten strój imprezowy, tak ci powiem, Angelo Przyjemniaczek. I te kreski. Mówiliście mi, że kreski z gry wyglądają lepiej, jak są odpowiednie oczy. One nie wyglądają lepiej, one wyglądają tak samo strasznie topornie. I teraz będę wszystko to sprawdzać, żeby wam to pokazać, że wszystkie są takie za ciężkie, takie, o Jezu, krzywe, dziwne. Nie, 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 nie są w żaden sposób subtelnie ani ładnie zrobione, nie dziękuję. Nie przekonacie mnie, teraz będę cały czas chodzić i mówić, że mnie nie przekonacie do nich. <laughs> Ale damy jej to, damy jej to, damy jej tutaj to zaróżowienie. Właśnie, zapomniałam o tym zaróżowieniu w tych strojach, bo ja lubię, jak mają. Chociaż ktoś mi powiedział, że wygląda, jakby wszyscy byli wiecznie pijani albo chorzy, ale mnie się podoba, ja lubię to zaróżowienie, ono takie ładne kolorki dodaje, takie... Mam wrażenie, że simki są wtedy takie bardziej urocze i simowie też i to jest takie cute. Albo kawaii, jak to woli. W zależności, do czego wam bliżej. Także tak. A jeśli chodzi o usta, to tutaj też damy ci, słuchaj, przyjemniaczkowa, coś takiego. I lecimy teraz ze strojem imprezowym. No dla mnie sweter ten w żaden sposób nie jest żadnym strojem imprezowym, ale myślę, że moglibyśmy jej dać taki sweterek, bo on prezentuje się bardzo ładnie i do tego moglibyśmy jej dać jakieś fajne coś, nie wiem co, spodnie fajne, spódnice. W sensie coś będę musiała tutaj znaleźć. Może nawet i to.
No możesz być taka na różowo, jeden ciul w sumie. Wiecie, że ja i kas to taka... <laughs> No nie jest to... Jezu, co odcinek o tym mówię, przepraszam. No ale nie jest to jakaś moja ulubiona dziedzina, natomiast dobra, nie wygląda źle, może tak iść. Strój kąpielowy tutaj pozdejmujemy to, co ona ma i zdejmiemy jej te okulary, dodamy jej oczywiście soczewki. Ja cały czas wymiennie stosuję jedne i te same, bo ja nie lubię, jak jest dużo różnych soczewek, w sensie rzadko kiedy jakiekolwiek soczewki spełniają moje wymagania, jeśli chodzi o CC, więc naprawdę raczej ich nie stosuję wiele, bo no jak mówię, żadne mi nie spełniają tych moich wymagań. A jeśli chodzi o strój kąpielowy, może ten z ananasami damy, ładnie wygląda. Strój na ciepłą pogodę, czyli coś, czego naprawdę nienawidzę robić, nie widzę sensu. Wolałabym, żeby to było na przykład na taką jesienną pogodę, nie? Że deszcz, ale jest ciepło jeszcze. A na taką gorącą pogodę to cały czas uważam, że jest bez sensu, ponieważ to równie dobrze w stroju codziennym można wybrać. To wszystko można w stroju codziennym wybrać, jak się chce. Ale jeśli chodzi o oczy, to widzę, że tutaj filtrowanie jest nie do końca dobrze zrobione, więc lecimy tak, wybieramy te oczy i na pewno damy ci ten kolorek. Tu masz, tu ci damy. I jakiegoś większego makijażu robić ci nie będę, jak zwykle dajemy coś przewiewnego, bo dla mnie gorąca pogoda to znaczy, że coś musi być super przewiewne, jak wychodzimy. A jaka ładna sukienka. Bardzo ładna. Ale ja nie chcę samych zielonych teraz. Ja chcę po prostu coś przewiewnego dać simce mojej. A może być nawet i to. Strasznie oczorypne to. Aż boli mnie, jak patrzę. Ale ładnie jest zrobione. W sensie dobra, no trochę taka opona jej tu wychodzi z tego, ale koniec końców chyba jest spoko. A przynajmniej wam podlinkuję tę sukienkę, jak będę szukać CC, bo ona jest dosyć fajna, mi się wydaje. No i lecimy dalej. Strój na zimną pogodę. O Boże, co ty masz na sobie, kochana. Kurtkę ci damy. No kurczę, lata lecą, człowiek zmienia jakieś gusta i upodobania. No te dziury mnie śmieszą na zimną pogodę, ale niech będzie. Możesz tak zostać. No i mielibyśmy Angelę Przyjemniak skończoną w stroju codziennym, oficjalnym, w stroju sportowym, do snu imprezowym, kąpielowym na ciepłą pogodę oraz na zimną pogodę. A teraz będziemy lecieć do jej siostry, którą będziemy ubierać mrocznie, czarno i w ogóle tyłek szatana wręcz będzie. Ale najpierw muszę jej ogarnąć te usta, czyli je tutaj o, w ten sposób zrobić. I moi drodzy, przede wszystkim szukamy jej fryzury i brwi, bo te brwi są straszne. Brwi jakieś takie naturalniejsze poproszę.
Coś takiego fajnego ja bym chciała. Czy ja mam tutaj takie fajne brwi? A mogą być te. I moi drodzy, Lilith wygląda tak. Myślę, że bardzo dobrze. Trochę im piersi powiększyłam, ale tak delikatnie, bo źle wyglądały w tym topie, a się uparłam, że go dam, ponieważ bardzo mi zapadł w głowę przy jednym z first looków i to był first look, to była chyba ta karnawałowa kolekcja, on mi bardzo zapadł właśnie w głowę i wiedziałam, że będę musiała go prędzej czy później wykorzystać i tutaj była idealna okazja, do tego mamy spódniczkę, ponieważ ona miała sukienkę taką czarną, chyba skórzaną, z tego co kojarzę w The Sims 2 i do tego glany, ale teraz ma taki strój właśnie, ma do tego takie pończochy, nie wiem czy to pończochy czy rajstopy są, chyba rajstopo, pończochy, właśnie tutaj z takim wzorkiem, do tego ciężkie buty, czarne paznokcie, także to jest taki styl, w którym się już bardziej ja odnajduję niż to, wbrew pozorom. <laughs> I lecimy sobie dalej. Myślę, że żadnej tutaj nie musimy jej dawać obroży z kolcami, bo to już by była chyba lekka przesada. Lecimy do następnych strojów i ona w następnych strojach ma cały czas, właściwie na jaką ja ci fryzurę dam? Tą, okej. Będę kojarzyć. Ona ma bardzo tutaj przerysowane te rzęsy, ale tak sobie pomyślałam, że to będzie też dobrze pasować do niej. Właśnie takie lekkie przerysowanie. Co ja mówię z tym takie? Oglądam chłopaków do wzięcia i tam jeden tak ciągle mówi takie, takie i mi się tak zostało. Boże, nie chcę. No i te rzęsy są takie aż za mocne na niej, więc myślę, że idealne i trzeba jej do tego dopasować zawsze taki mocny, ciężki makijaż, więc lecimy z tym mocnym, ciężkim makijażem, tak? I chyba nawet to by było odpowiednie, myślę, ale bardziej w taką stronę, o, i do tego byśmy szli teraz z oczami, które ma mieć takie same jak jej siostra. Teraz usta na pewno też jakieś mroczne, mogą być te. My jesteśmy w stroju tutaj oficjalnym, to może nie aż tak mroczne. Może jednak delikatnie załagodzimy naszą Lilith. Ale nie aż tak mocno, myślę, że to będzie dobre. No i szukamy jej jakiejś mrocznej, jak tyłek szatana, czarnej kiecki, lekko nawet bym powiedziała wyzywającej. Przynajmniej w taki sposób ja bym widziała naszą Lilith. Żartuję się, że ta sukienka nie ma czarnej wersji. O mój Boże, a ja cały czas ją klikam, bo ona jest taka bezpieczna. Wiecie, od razu jak ją widzę, to moje ręce kierują się w stronę tego, by ją wybrać. I cały czas tak mam, ale myślę, że to damy, że to będzie idealne i do tego jakieś takie buty właśnie na obcasie, ale też takie... Te buty byłyby też dobre dla niej. Takie koturny wiązane tutaj to jest po prostu idealnie. A nawet bym chyba jej dała do tej sukienki. Tak idealnie mi to pasuje do tego. I lecimy z paznokciami i damy ci te czarne. Właśnie coś w ten deseń. I tak się zastanawiam, czy mogę dać ci bransoletki. Nie pierścienie, bo pierścienie wiem, że nie mogę. No ale takie coś mrocznego, właśnie bransoletkowego by ci się przydało. No na pewno nie to.
O, widzę, że to koliduje z tymi rzęsami, to chyba nic ci nie dam. No nic, no to nie będzie bransoletki, przepraszam cię, kochana. I lecimy do dalszego stroju. A może kolczyk jeszcze ci włożymy tutaj jakiś fajny. I moi drodzy, zakończyłam Lilith. Od razu wam powiem, że ona bardziej jest w moim klimacie i w ogóle taką simką to ja bym mogła sobie grać. Więc prezentuje się tak w stroju codziennym. Tutaj macie strój oficjalny. Tutaj muszę powiedzieć, że to chyba jest płatnym CC, ale nie jestem pewna, bo to jest, uwaga, mówię jak się pisze, Colores Urbanos. Natomiast strój sportowy prezentuje się tak, piżama tak, strój imprezowy jest taki, ale bardziej myślałam coś o kontekście jakiegoś koncertu, chociaż te buty na koncert to nie za bardzo pasują, ale niech będzie. Więc tak się prezentuje. Bardzo lubię jej makijaż w tym wydaniu. Od razu mi jakoś tak klimatem bardzo spasował. Tutaj macie strój kąpielowy, tutaj macie strój na ciepłą pogodę, a z makijażu prezentuje się tak, no musiałam jej dać makijaż, bo ona bez makijażu nie byłaby sobą. A tutaj macie strój na zimną pogodę i ta ramoneska chyba też jest płatnym CC od Dartem. Te spodnie chyba też. Znaczy nie wiem, bo ona czasami ma przez chwilę płatne CC, potem je puszcza za darmo, więc ciężko mi stwierdzić, a ja po prostu miałam u niej subskrypcję i ściągałam wszystko, co się da, bo jej CC są dla mnie uniwersalne i do Maxi Smacza, i do Alfa. Są pięknie wykonane, cudowne i przydały mi się też do pomyłek i przydają mi się teraz do azylu, więc bardzo, bardzo chciałam te CC mieć, więc tak wyszło. Jeszcze tutaj bym jej dała jakiś, o, właśnie coś takiego mi brakuje do niej. Dobra, może nie aż tak ciężką, ale może tę byśmy jej dali i powinno być ok. Także tak się prezentuje jedna i druga siostra. Myślę, że kontrast jest olbrzymi, teoretycznie do siebie podobne, w praktyce do siebie niepodobne. I kończę dzisiejszy odcinek. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że siostry przyjemniaczek przynajmniej teraz wyglądają bardziej jak siostry przyjemniaczek niż wyglądały wcześniej. Widzimy się następnym razem. Zapraszam Was na serwer na Discordzie do wspierania mojego kanału, żeby dostawać dodatkowe teraz materiały i ogólnie do wszystkiego. Trzymajcie się cieplutko i cześć!
Aha.